W bardzo trudnej sytuacji znaleźli się dzisiaj apostołowie. Pięcioma chlebami i dwoma rybami mieli nasycić głód wielu, którzy byli zgromadzeni wokół Pana Jezusa. Tysięcy osób, które Jezusa słuchały i tego oczekiwał od nich Pan. Mając prawie nic, mieli odpowiedzieć na potrzeby bardzo, bardzo duże. Dysproporcja pomiędzy środkami, które dysponowali, a potrzebami, które były do zaspokojenia, to był problem apostołów w dzisiejszej Ewangelii. Siostry i bracia, w naszym życiu doświadczamy też takich sytuacji, w których istnieje taka dysproporcja. Mamy świadomość naszych małych ludzkich sił i dużego problemu, któremu mamy stawić czoło. Zdajemy się sobie sprawę, że dysponujemy prawie że niczym, a potrzeby, wyzwania, problemy są bardzo ogromne. Może być tak na przykład, że ktoś z bliskich członków rodziny mierzy się z jakąś naprawdę poważną chorobą. No i członkowie rodziny zadają sobie pytanie, co mogą właściwie zrobić. Mogą otoczyć chorego opieką, mogą dać mu dobre słowo, uśmiech. Prawie nic wobec wielkiego problemu choroby, wobec wielkiego wyzwania członka rodziny złożonego poważną niedyspozycją. Albo rodzice doświadczają problemów wychowawczych z dorastającym dzieckiem. Gdy było małe, wszystko szło dobrze. Gdy dziecko weszło w wiek nastoletni, pojawiły się problemy w nauce, w zachowaniu. Rodzice starają się o dobro, martwią się dziadkowie i zadają sobie pytanie, co mogą zrobić. Co mogą zrobić dziadkowie w takiej sytuacji? Mogą chwilę wnukowi czy wnuczce poświęcić czasu, porozmawiać z nim, wysłuchać, zasugerować, jak postępować, pomodlić się. Bardzo ubogie środki wobec dużego problemu wychowawczego w rodzinie. Albo jakaś inna sytuacja, która jest rzeczywiście dużym wyzwaniem. Chociażby taka sytuacja, w której dorosłe dzieci odchodzą od kościoła. Rodzice już w podeszłym wieku martwią się tym, boli ich to. Rozmawiają, starają się zasugerować, że dzieci gdzieś pogubiły właściwe drogi.
Prawie nic nie mają, żeby móc rozwiązać ten problem. I czują się ze swoimi małymi siłami, mając słowo, modlitwę, w takiej ogromnej dysproporcji pomiędzy tym, co mogą robić, a problemem, którego doświadczają. W naszym życiu są obecne takie sytuacje, w których istnieje dysproporcja pomiędzy możliwościami, środkami, które dysponujemy, a wyzwaniem, z którym się mierzymy. I czasem się wydaje, że te małe środki nie mogą przynieść żadnego efektu, że odwoływanie się do nich, yy, używanie ich nie ma większego sensu. Tymczasem dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że używanie tych środków ma sens, tak jak użyli tych małych środków, pięciu chlebów i dwóch ryb apostołowie i zdołali nakarmić, mając prawie nic, wielkie tłumy zgromadzone wokół Jezusa. Jak to się stało, że pięcioma rybami, pięcioma chlebami i dwoma rybami apostołowie nakarmili ponad pięć tysięcy mężczyzn? Zobaczmy, jaka jest odpowiedź Ewangelii na to dzisiejsze pytanie. Ona jest ważna dla nas, bo ona nam podpowiada, w jaki sposób, mając małe środki, możemy mierzyć się skutecznie z dużymi problemami. Po pierwsze, dzisiejsza Ewangelia podkreśla bardzo mocno, że apostołowie byli świadomi tego, że dysponują prawie że niczym. Byli świadomi swoich ograniczeń. Andrzej, brat Szymona Piotra, jak mówi dzisiejsza Ewangelia, powiedział do Pana Jezusa: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby. Lecz cóż to jest dla tak wielu, dla tysięcy ludzi, które mamy nakarmić? Andrzej nie udawał, że jest w stanie rozwiązać problem, że ma jakieś możliwości nieograniczone. On uznał swoje ograniczenia i pokornie przyznał się, że ludzkimi siłami nie jest w stanie odpowiedzieć na te niezmiernie wielkie potrzeby. Ta postawa Andrzeja, postawa innych apostołów jest pierwszym takim pokazaniem pierwszego warunku, który jest punktem wyjścia do dobrego wykorzystania małych środków, które mamy wobec wielkiego problemu. Pierwszym warunkiem, żeby zaspokoić wielkie potrzeby tym, co mamy, jest uznanie własnych ograniczeń. Jest przyznanie się pokorne, że nie mamy zbyt wiele.
Po drugie, dzisiejsza Ewangelia mówi, że Pan Jezus wziął pięć chlebów i dwie ryby. To znaczy, że apostołowie to, co mieli, przynieśli do Jezusa, złożyli w Jego ręce z wielką ufnością, że On może zrobić coś z tymi pięcioma chlebami i dwoma rybami, żeby możliwe stało się nakarmienie całego tłumu. Oni ufali w moc Jezusa. Oni wierzyli, że Jezus może pomnożyć to prawie nic i sprawić, że pięcioma chlebami i dwoma rybami będzie możliwe nakarmienie pięciu tysięcy mężczyzn i całego tłumu zgromadzonego wokół Niego. To jest drugi warunek dobrego wykorzystania małych środków, które mamy wobec wielkich wyzwań, wielkich potrzeb. Złożenie z ufnością naszego prawie nic w ręce Jezusa. To można uczynić przez prostą modlitwę. Panie, przyjmij to moje prawie nic, moje małe możliwości i przekształć je, pomnóż je. Ufam, że Ty możesz wykorzystać to, co mam, do swoich wielkich dzieł. I wreszcie w dzisiejszej Ewangelii ewangelista Jan podkreśla, że Jezus rozdał te pięć chlebów i dwie ryby wszystkim, którzy byli wokół. Jan podkreśla moc Jezusa, właśnie eksponując to, że to Jezus rozdał pięć chlebów i dwie ryby. Ale gdybyśmy przeczytali ten sam opis tego samego zdarzenia w Ewangelii Świętego Marka, to zobaczylibyśmy, że Pan Jezus rozmnożył chleb, pomnożył ryby i dał apostołom, żeby przekazywali tym, którzy byli głodni. Bez wątpienia apostołowie pomagali Jezusowi w dystrybucji rozmnożonych chlebów i pomnożonych ryb. I to jest trzecia wskazówka dla nas. Wykorzystamy dobrze nasze małe możliwości wobec wielkiego problemu, wtedy, gdy powierzywszy je Jezusowi, uznając najpierw swoje ograniczenia, potem odbierzemy je niejako od Niego, by dawać to prawie nic pomnożone przez Jezusa tym, którzy mają potrzebę naszego zaangażowania.
Nasze słowo oddane Jezusowi, odebrane od Niego i ofiarowane tym, którzy są wokół nas, może przynieść wielkie efekty. Nasz mały czyn, nasze małe zaangażowanie oddane Jezusowi, pomnożone przez Niego, ofiarowane tym, którzy Go potrzebują, jest odpowiedzią skuteczną na potrzeby czasem ogromne. Nasze zaangażowanie jest potrzebne, ale ono przynosi efekt wtedy, gdy jest oddane Jezusowi, pomnożone przez Niego, odebrane i dane tym, którzy Go potrzebują. Drogie siostry i drodzy bracia, uświadamiamy sobie dzisiaj, wsłuchując się w tę Ewangelię, że w naszym życiu codziennym są takie sytuacje, w których z naszym prawie nic jesteśmy zaproszeni, by sprostać ogromnym oczekiwaniom, ogromnym potrzebom. Prośmy o to, abyśmy słuchali tych wskazówek, które dziś w Bożym Słowie są nam dane. Prośmy o to, abyśmy akceptowali pokornie nasze ograniczenia. Prośmy o to, abyśmy mieli odwagę z ufnością oddawać nasze ograniczone możliwości ludzkie Panu Jezusowi, odbierać je od Niego i z ufnością ofiarować nasze zaangażowanie potrzebującym, którzy są wokół nas. Taki sposób działania ufamy, że może, że może sprawić, iż ogromne potrzeby, wobec których po ludzku jesteśmy bezradni, że wielkie, że wielkie problemy, wobec których po ludzku stajemy zło-, ze złożonymi rękami, przez nasze zaangażowanie wspomagane Jezusową łaską zostaną rozwiązane. Niech tak się stanie. Amen.